Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na kanale Z matmy kot porozmawiamy sobie trochę na temat tego, w jaki sposób zamieniać ułamki okresowe dziesiętne na ułamki zwykłe. Ale najpierw musimy sobie powiedzieć trochę o tym, czym jest ułamek okresowy. Ułamek okresowy to nic innego jak ułamek dziesiętny nieskończony. Nieskończony to oznacza to, że pojawiają się jakieś pewne cyfry i one mogą tak, w, możemy to rozwijać w nieskończony sposób. Takie ułamki też często zapisujemy, żeby uprościć sobie zapis jako powtarzającą się cyfrę w nawiasie. Nie musi to być pierwsza cyfra po przecinku, może to być też któraś kolejna albo ciąg cyfr. Powiedzmy, że mamy po, mm, zero przecinek trzydzieści cztery i pięćdziesiąt dwa w okresie. Oznacza to tylko tyle, że ta nasza cyfra wygląda w następujący sposób. Mamy trzydzieści cztery, a później powtarzają się cyfry pięćdziesiąt dwa i to powtórzenie występuje w nieskończoność. Naszym dzisiejszym zadaniem jest zamiana właśnie takiego ułamka, jak mamy w tym miejscu, a więc okresowego, na ułamek zwykły. Ułamek zwykły to taki najprostszy ułamek, jaki, z jakim mieliśmy do czynienia w szkole podstawowej, który składa się z licznika i mianownika oraz kreski ułamkowej. Chcemy sprowadzić ten ułamek do takiej postaci. Żeby się do tego zastosować, musimy skorzystać z pewnej metody i ta metoda będzie zakładała następujące rzeczy. Najpierw przyjmujemy nasz ułamek. Powiedzmy, że mamy zero przecinek siedem w okresie. Jest to nasz ułamek. Możemy sobie go oznaczyć na przykład jako A. I teraz, jeżeli nasze A wymnożymy razy dziesięć, otrzymamy dziesięć a, które będzie wynosiło siedem przecinek siedem w okresie. Teraz, jeżeli mamy dokładnie nasz okres po przecinku, możemy stworzyć sobie z tego układ równań i odjąć stronami. Więc otrzymamy równanie, że dziesięć a minus a będzie nam się równało siedem i siedem w okresie minus zero przecinek siedem w okresie. Teraz otrzymujemy po lewej stronie dziewięć a, natomiast po stronie prawej otrzymujemy siedem. Kolejnym krokiem jest podzielenie naszego równania obustronnie przez dziewięć i otrzymujemy, że nasz ułamek w postaci zero przecinek siedem w okresie wynosi dokładnie siedem dziewiątych. Możemy to też zastosować do innego przykładu. Powiedzmy, jako b oznaczymy sobie zero przecinek dwanaście w okresie i teraz chcemy otrzymać właśnie ułamek zwykły. Jeżeli teraz pomnożymy przez dziesięć, otrzymamy jeden przecinek dwa i dopiero nasz okres. Czyli nie będzie to prawidłowe, dlatego musimy pomnożyć w taki sposób, aby po przecinku znajdował się bezpośrednio nasz okres. Więc wymnażamy w tym wypadku razy sto i otrzymujemy, że sto b jest równe dwanaście przecinek dwanaście w okresie. Teraz dokładnie tak samo jak i w poprzednim zadaniu odejmujemy stronami i otrzymujemy, że sto b minus b równa się dwanaście przecinek dwanaście w okresie minus zero i dwanaście w okresie. I teraz otrzymujemy dziewięćdziesiąt dziewięć b, które równa się dwanaście. Ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, to podzielić obustronnie przez dziewięćdziesiąt dziewięć i otrzymamy nasze b, które wyniesie dokładnie dwanaście dziewięćdziesiątych dziewiątych. Metoda ta jest przydatna, szczególnie w przypadku matury na przykład podstawowej, gdzie takie zadanie może pojawić się i może mieć wartość aż dwóch punktów, więc warto znać metodę zamiany. Nie jest ona trudna, a może nam dać kilka dobrych punktów, na przykład na maturze. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy materiał. Do zobaczenia w kolejnym i zachęcam do dawania łapek w górę, pisania komentarzy i niedługo zobaczymy się w kolejnym materiale.